Raczej po prostu skupienie. Stresu y, wydaje mi się, że, że nie było. Chciałyśmy się po prostu skupić, y, skończyć ten mecz y, takim wynikiem, jaki się skończył, y, skupić się po prostu na nasze kolejne y, cele i no jestem bardzo zadowolona z tego, że, że utrzymałyśmy naszą dobrą formę przez całe, całe spotkanie. Taki był nasz cel. Na pewno jest to dla nas ważne. Nasze cele są bardzo wysokie i chcemy być jak najwyżej w tabeli. Już nawet nie mówiąc pod kątem tego, że na jakie drużyny później trafiamy, tylko po prostu chcemy zawsze dążyć do zwycięstwa i, i być na, jak najwyżej. Na pewno bojowe. Jakby w Pucharze Polski e, trzeba wygrać po prostu wszystko, żeby, żeby zdobyć ten puchar, albo jak nie wygrasz, no to jedziesz do domu i, i to jest, e, to jest nasze założenie, żeby po prostu wygrać te dwa mecze. E, pierw właśnie ligowy z L K S-em, ale później znowu, e, żeby wrócić po prostu z pucharem do Rzeszowa.
Czy myślę, że kibice naprawdę dali niezły pokaz. Zawsze jak przyjeżdżam do Rzeszowa, to tutaj słychać, że jest to wsparcie dla Rzeszowa. Nasi kibice też Dawali naprawdę bardzo duże wsparcie i to, jak kibice nas wspierają, przenosi się później na grę i jest nam łatwiej grać, więc myślę, że samej atmosfery derbów tutaj nie było aż tak czuć. Na pewno wsparcie i taki dobry doping. Myślę, że robiłyśmy co w naszej mocy. Na pewno dla nas DevelopRes Rzeszów to jest twardy przeciwnik. Myślę, że każde spotkanie z takimi przeciwnikami może dla nas, nas budować jako zespół i każdy zdobyty punkt to jest jakieś nowe doświadczenie boiskowe i no dzisiaj próbowałyśmy, nie udało się, <laughs> może następnym razem, ale kibicujemy na pewno, żeby DevelopRes osiągnął jak najwyższe cele w tym roku.
Tak jak mówisz, bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa i z trzech punktów, bo cały czas toczy się walka o to drugie miejsce po rundzie zasadniczej, które chcielibyśmy osiągnąć, więc te trzy punkty są dla nas bezcenne i cieszę się, że tutaj nie potknęliśmy się. Natomiast zgadzam się, była bardzo fajna atmosfera, bardzo dobra energia, każda z dziewczyn miała okazję zagrać, także wykonaliśmy wszystko w stu procentach, czyli wygraliśmy za trzy punkty, plus każdy pograł. Wszyscy w, w mniejszym lub większym zdrowiu, także to najważniejsze i przed nami Łódź dwa razy, więc kolejny tydzień będzie też ciekawy. Nie, nie, walczymy oczywiście, tak jak mówię, no jest cały czas do wzięcia to drugie miejsce, także dla nas ten mecz będzie szalenie istotny w kontekście tabeli, ale oczywiście wygrać w Łodzi to zawsze jest dodatkowa motywacja i, i fajna, fajna sprawa, szczególnie przed Pucharem Polski, gdzie tydzień po tygodniu zmierzymy się z tym samym zespołem. Eee, także dobrze, bo ten tydzień po pierwszym meczu z L K S-em nie będzie aż tak intensywny, jeżeli chodzi o przygotowania, bo już ze sobą zagramy, ale, ale tak jak mówię, pod względem psychologicznym na pewno fajnie by było wygrać po raz drugi e, tutaj w tych ligowych rozgrywkach i mam nadzieję, że też z fajnym nastawieniem i dobrą motywacją pojedziemy do Nysy i tam czeka nas taka prawdziwa siatkarska wojna.